Jesteśmy w gospodarstwie Janusza Krakowiaka w miejscowości Stróżewo koło Załusk i za chwileczkę podpatrzymy pracę opryskiwacza Pelikan Vento z firmy Bury. Porozmawiamy także o tym, w jaki sposób działa pomocniczy strumień powietrza. Zapraszam. Jest z nami pan Janusz Krakowiak, właściciel gospodarstwa, który od jakiegoś czasu użytkuje właśnie opryskiwacz Pelikan Vento. Panie Januszu, dlaczego zdecydował się pan na zakup tego opryskiwacza?
Do tej pory użytkowałem zwykły opryskiwacz rozkładany, podobny, tylko bez strumienia powietrza. Zmotywowało mnie to zakupem, no po prostu raz można pryskać w wietrzne warunki, pomaga to, ułatwia. No i dodatkowy strumień powietrza ułatwia lepsze pokrycie, dotarcie do dolnych części roślin. No i po prostu zabieg jest wykonany precyzyjniej.
I który to jest sezon użytkowania opryskiwacza w pana gospodarstwie?
Drugi rok użytkuję ten opryskiwacz, no jak na razie jest ok. Maszyna sprawuje się na razie, jest dobrze. No ułatwia sporo, sporo, sporo pracy w gospodarstwie, bo czy wiaterek, czy coś.
Pelikan Vento to opryskiwacz, który od lat jest już w ofercie firmy Bury. Proszę powiedzieć, do jakich upraw jest on stosowany?
Najczęściej są to uprawy specjalistyczne, tam gdzie te zabiegi są bardzo ważne i tam, gdzie trzeba głęboko pokryć rośliny. Czyli no, są to truskawki, pomidory, ziemniaki, jakieś inne warzywa.
No właśnie, jesteśmy tutaj na plantacji truskawki na Mazowszu i rolnik zdecydował się na takie rozwiązanie z pomocniczym strumieniem powietrza. Na czym polega to rozwiązanie?
Rękaw powietrzny powoduje nadmuchanie preparatu w roślinę, tak? To znaczy do truskawek może lepszym rozwiązaniem jest Opryskiwacz z dyfuzorami. Natomiast tutaj ten rolnik dlatego wybrał tą maszynę, że ma również inne uprawy, ma ziemniaki, ma warzywa. Myśmy ten opryskiwacz wprowadzili do swojej oferty już w 1999 roku, bo były pierwsze zapytania wtedy i no, pierwszy opryskiwacz sprzedaliśmy do gospodarstwa, które uprawiało 100 hektarów ziemniaka i wtedy rolnik stwierdził, że koszty zabiegów spadły o połowę.
Pewno macie informacje od rolników, którzy stosują tego typu rozwiązania i tego typu opryskiwacze. Jak to się u nich sprawdza w gospodarstwach? Co mówią?
To znaczy, no, nie spotkałem niezadowolonego rolnika, który by korzystał z maszyny z rękawem powietrznym i by powiedział, że to wyrzucone pieniądze na opryskiwacz. To jest maszyna, na której nie wolno oszczędzać. Dlatego, że tak, jeżeli źle uprawimy, czyli jakąś gorszej jakości maszynę uprawową kupimy, tak, możemy stracić, nie wiem, 10, 15, 20% plonu. Jeżeli kupimy zły siewnik, źle zasiejemy, możemy stracić, nie wiem, 30, 40, 50% plonu. Ale jeżeli kupimy zły opryskiwacz, to możemy niestety stracić, robiąc zły zabieg, możemy stracić 100% plonów, tak?